Witam Was bardzo serdecznie, kochani widzowie. Jest dzień, wreszcie ta chwila, na którą na pewno wielu z Was długo czekało. Na szczęście po dosyć burzliwych rozmowach właśnie z Niveą udało nam się jednogłośnie jednak wyodrębnić zwycięzców właśnie Rojo konkursu ósmego wraz z firmą Nivea. Na samym wstępie bardzo chciałem Wam serdecznie podziękować za sympatyczny odzew i bardzo fajną y, zabawę. Na szczęście udało nam się naprawdę pokręconą galerię y, utworzyć i przede wszystkim, myślę, sympatycznie spędzić razem czas w ramach jej aranżacji. Ponad trzysta prac, ponad trzysta prac fikuśnych y, zdjęć, różnych y, i to pomysłów, i to bardzo fajnego poziomu właśnie za, y, w ramach pomysłu, pomyślunku, jak i właśnie wykonania. Wielu osobom ktoś pomagał, ktoś miał od razu pomysł na siebie, ktoś naprawdę wykazał się niesamowitą wyobraźnią. Wszystko to zaowocowało, tak jak wcześniej wspomniałem, naprawdę przesympatyczną galerią. Przejdźmy sobie od razu bez zbędnej kontynuacji wybornego pitolenia z mojej strony i przedstawmy zwycięzców, do których pójdą nagrody, czyli bony e, Sodexo, za które będziecie mogli kupić sobie masę różnych rzeczy, bo to są po prostu bony handlowe, towarowe, które są przyjmowane naprawdę w wielu, wielu punktach, w jakich macie między innymi wszystko to w opisie tego e, filmu. Także pierwsze miejsce, pierwsze miejsce e, idzie do, do właściciela właśnie tego zdjęcia, które zaraz zobaczycie, i do niego wędruje bon na pięćset pięćdziesiąt złotych. Kolejna trójka szczęśli-, szczęśliwców, którzy otrzymają dokładnie po bonie o wartości dwieście pięćdziesiąt złotych, chronologicznie lecą do następujących trzech osób. dwadzieścia zdjęć wyróżnionych, wyróżnionych, czyli do autorów tych zdjęć polecą zestawy kosmetyków Nivea. Co wchodzi dokładnie w ich skład, macie mniej więcej gdzieś tutaj podane w adnotacji. Prześledźmy je sobie wszystkie.
Jak widzicie, każdy miał swój pomysł, każdy miał swoją y, aranżację, wykonanie y, na konkretną jakby y, opcję zakamuflowania, ukrycia y, brzydkiego zapachu bądź potu. Ze wszystkimi tymi osobami, czyli wszystkie bony za te pierwsze cztery miejsca i dwadzieścia zestawów wyróżnionych, Nivea bezpośrednio skontaktuje się z Wami na drodze mailowej w celu pozyskania adresu do wysyłki właśnie wspomnianych fantów. Póki co jeszcze raz pozostaje mi podziękować Wam za wspólną y, zabawę i mam nadzieję, że w przyszłości będę w stanie znów zaproponować Wam, zorganizować bądź wspomóc jakąś ideę, która po prostu pozwoli Wam coś wygrać, coś wygrać, także na pewno nie jest to ostatni konkurs w moim wykonaniu, jeszcze na pewno jakieś się pojawią, tak po prostu, żeby dać Wam y, możliwość, opcję po prostu wygrania czegoś wartościowego, czegoś przydatnego, czegoś, y, dzięki czemu możecie być może kupić sobie upragnioną rzecz lub uzupełnić kolekcję o cokolwiek. Także dziękuję Wam serdecznie, jeszcze raz dziękuję wszystkim za przesłane naprawdę fajne prace. Macie dostęp do galerii, możecie zobaczyć całość prac, wszystko w opisie oczywiście, jak i zwycięzcom za włożony trud i przede wszystkim fantastyczną pulę niezapomnianych pomysłów. Dziękuję Wam serdecznie, trzymajcie się kochani, hej!